Trzykrotnie w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden powstańcy na Śląsku walczyli o przywrócenie Polsce Górnego Śląska. Symbolem czynu powstańczego jest pomnik na Górze Świętej Anny. Przedstawiciele władz wojewódzkich i samorządowych, a także mniejszości niemieckiej Śląska Opolskiego spotkali się dzisiaj kilkadziesiąt metrów od pomnika i od miejsca, gdzie zwykle odbywały się uroczystości.
Znaczenie ma to, że wszyscy, którzy są zainteresowani przyszłością tej ziemi, przyszłością dialogu polsko-niemieckiego, byli tutaj. To jest najważniejsze i wydaje się, że to jest ważny moment nie tylko w, w sytuacji Śląska czy na Śląsku, ale ważny moment również w kraju.
Przewodniczący Opolskiej Mniejszości Niemieckiej wraz z rodziną i innymi działaczami organizacji przybył pod pomnik, aby oddać hołd wszystkim poległym w czasie powstań.
Potraktowaliśmy to dzisiejsze święto symbolicznie, jako wyciągnięcie ręki, konkretnie tutaj przez pana wojewodę, i na każde wyciągnięcie ręki my tej ręki nie odtrącamy i nigdy odtrącać nie będziemy.
W czasie uroczystości wojewoda śląski Marek Kempski wyraził nadzieję, że od dzisiaj Góra Świętej Anny będzie stałym miejscem corocznych spotkań mieszkańców całego Śląska. Na zakończenie skromnej uroczystości, bez flag, bez zapalonego znicza i Kompanii Honorowej Wojska Polskiego, przy dźwiękach werbli i w asyście harcerzy i kombatanckich sztandarów, pod pomnikiem czynu powstańczego złożono kwiaty.